Dzień dobry, kochani, witajcie, witajcie. Dajcie znać, kto jest ze mną. Napiszcie w komentarzu, skąd jesteście, jaki kraj. Dzisiejszy live jest bardzo spontaniczny. Dzisiejszy live jest na prośbę jednych z moich klientek coachingowych, Kasi. Także Kasiu, specjalnie dla Ciebie, na Twoją prośbę. Ten live jest poświęcony temu, co dzisiaj napisałam w poście. Kasia poprosiła, abym to wszystko przekazała, przekazała słownie, bo, bo bardzo, bardzo lubi słuchać, kiedy do niej mówię. W każdym bądź razie, kochani, jedna z najważniejszych rzeczy, która tak naprawdę powstrzymuje cię przed osiągnięciem sukcesu w jakiejkolwiek dziedzinie, to strach. Strach przed podjęciem działania, bo obawiam się, co powiedzą inni, strach przed osiągnięciem sukcesu, który, który spowoduje, że, który spowoduje, że na przykład coś się u mnie zmieni, coś na przykład może zmieni się otoczenie. Cześć, cześć, witajcie kochani. Um, także dzisiejszy live jest tym, o czym chciałam z wami właśnie porozmawiać, bo tak wiele osób, tak wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że ten strach, który gdzieś tam w nas siedzi, jest niepotrzebny. Jest po prostu niepotrzebny. Ze względu na to, że nie wiemy, co się wydarzy. Nie możemy z, po prostu sobie, wiecie, nakręcić samemu scenariusza, ze względu na to, że nie wiemy, jak się potoczy sytuacja, nie wiemy, jak, jak nam to będzie wychodziło. Cześć, cześć, cześć. Wiola pisze, że strach i lenistwo. Wiesz, to są akurat dwie rzeczy, które można opanować, które, nad którymi możemy popracować. Więc ten strach no, jest, jest zawsze, zawsze. To nie jest tak, że jest ktoś, kto nie posiada czegoś takiego jak strach, ze względu na to, że zawsze on się pojawia i będzie się pojawiać, bo zawsze, kiedy wykonujemy coś nowego, no jest ta obawa, że, że nie jesteśmy zbyt jeszcze doświadczeni, że może coś nie jest, nie jest po prostu jeszcze tak, jakbyśmy chcieli. Dajcie znać, kto tutaj ze mną jest. Super, że, że tak spontanicznie dołączacie. Cieszę się bardzo. Cieszę się bardzo, że dołączacie. Super. Ale właśnie nic tak bardzo nie paraliżuje jak strach. A najczęstszy strach właśnie, który w nas gdzieś tam jest, to jest strach przed porażką, przed popełnieniem błędu, przed podjęciem nieodpowiedniej decyzji. A co się wydarzy, gdy, gdy podejmiemy tą nieodpowiednią decyzję? Cóż takiego się wydarzy? Czy to będzie coś złego, że doświadczysz coś nowego? Czy to, że na przykład zrobisz coś nie tak, jak po prostu sobie zaplanowałeś, czy zaplanowałaś, czy to będzie aż tak straszne?
Co w najgorszym wypadku wydarzy się, jeśli coś pójdzie niezgodnie z planem? Zadaj sobie to pytanie. Co w najgorszym wypadku się wydarzy? Co jeśli będzie ciężko? Co z tego, że będzie ciężko? Co się wydarzy? Co jeśli będzie wymagało to od ciebie więcej wysiłku niż myślałeś? Co się wtedy wydarzy? Chciałabym, aby każdy z was wiedział i zdawał sobie sprawę z tego, że aby cokolwiek zrobić innego niż robiłeś dotychczas, trzeba poczuć ten stan trudności. Trzeba go poczuć, bo w momencie, gdy czujesz, że jest trudno, idziesz w dobrym kierunku. Ty idziesz w dobrym kierunku. Jeśli jest trudno, to znaczy, że się rozwijasz. To jest moment twojego rozwoju. I tak powinieneś podchodzić do trudności, bo one będą za każdym razem, gdy będziesz czuł po prostu, że nie jest coś łatwe. Gdyby było łatwo, to właśnie wtedy zacznij się martwić, że jesteś po prostu w stagnacji, w monotonii i nic się u ciebie nie zmienia. A jeśli nic się nie zmienia, to nie jesteś w stanie osiągnąć czegoś innego niż masz. Bo to, co już masz, to już osiągnąłeś. To już wiesz, to już doświadczyłeś. Teraz, aby iść na inny level, aby po prostu osiągnąć coś innego niż masz dziś, powinieneś zacząć robić rzeczy, których jeszcze nie robiłeś, których jeszcze nie doświadczyłeś, które dzisiaj sprawiają ci trudność. To jest naturalna kolej rzeczy, naturalna kolej rozwoju, twojego rozwoju, tego, gdzie chcesz być jutro. Spójrz na osoby, które osiągają sukces. Czy gdy obserwujesz ich historię, gdy czytasz ich historię, gdy widzisz, jak oni ewoluują, daj znać, czy widzisz różnicę tej osoby pięć lat wstecz i dzisiaj? Czy widzisz, gdzie ona była kiedyś, a gdzie jest dzisiaj? Czy pytałeś tą osobę, jeśli miałeś taką okazję, czy pytałeś tą osobę, co on, co się u niej wydarzyło, że ona jest dzisiaj tu, a nie cały czas tam, gdzie była? Czego doświadczyła? Co zmieniła? Jeśli nie idzie łatwo, to znaczy, że idziesz do przodu. Jeśli czujesz trudność, kłody pod nogami, coś ci nie wychodzi, na coś poświęcasz dużo czasu, bo nie jest to dla ciebie easy, bo jest to po prostu skomplikowane, bo jakaś aplikacja sprawia ci trudność. Zobaczcie, jak wielu z was niejednokrotnie na sto procent mieliście w ręce jakąś aplikację, której nigdy wcześniej nie mieliście i sprawiała wam ona trudność. Zgadza się? Jaka to była aplikacja? Dajcie znać, czy mieliście kiedyś taką, e, taką sytuację, że czuliście, że ta aplikacja jest po prostu nie dla was, Boże, jaka ona skomplikowana, a ja nie wiem, jak dołączyć, ja nie wiem, gdzie kliknąć. Było tak?
I to był moment doświadczenia czegoś nowego. To był moment otworzenia aplikacji po raz pierwszy i zobaczenia jej po raz pierwszy. To był ten moment. A dziś, kiedy spoglądacie na tą aplikację, wchodzicie do niej z automatu, wchodzicie klik, klik, klik i już działa. Tak na przykład ja teraz łączę się tutaj u Was przez Zoom, a pamiętam moment, kiedy przedstawiała mi go jedna z moich liderek, Patrycja, pozdrawiam, i po prostu mówię: Patrycja, coś ty nie, to będzie nie, niedobre w ogóle, weź to, bo ja muszę się znowu nowej aplikacji uczyć, to ja mam tutaj Skype'a, ja się świetnie na nim czuję. Tak, bo wcześniej, pięć lat temu, pracowałam najpierw na Skype'ie. Rozmawiałam z potencjalnymi klientami na Skype'ie, tak? A Zoom dopiero był nową aplikacją, która wchodziła na rynek i dopiero zaczynaliśmy ją poznawać, Patrycja ją odkryła, przedstawiła nam super aplikację, ja byłam po prostu w totalnym szoku, ja mówię, nie, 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 to nie będzie dobre, a ja to od siebie odsuwałam, bo ja wiedziałam, że ja będę musiała włożyć wysiłek w to, aby po prostu się jej nauczyć, aby ją opanować, aby ona dzisiaj była dla mnie easy, aby była po prostu łatwa, abym mogła się po niej poruszać swobodnie, abym nie musiała się stresować, że coś klikam nie tak, że nie połączę się, albo po prostu nie będę słyszeć. A dzisiaj po prostu wchodzę w nią, klik, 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 łączę się tu, łączę się tam, dodaję tych, wysyłam tym link. I to jest progres, który wykonałam. Podjęłam tą trudną decyzję chęci nauczenia się tej aplikacji, a dzisiaj po prostu ją wykorzystuję do swojej pracy. Każda trudność, która staje na twojej drodze, to jest sygnał, że jeżeli dzisiaj ona jest trudna, to warto po prostu ją rozwinąć. To warto po prostu nad nią popracować, aby jutro stać się kurna cholernym mistrzem w tym, aby po prostu było to łatwe, aby w tej dziedzinie być po prostu najlepszym. Z wszystkim tak jest. Kto z was ma prawo jazdy? Dajcie znać. Kto z was ma prawo jazdy? Kto ma prawo jazdy? Przyznać się. No, widzę, tutaj już piszecie. Ja mam, ja mam. Super. A czy zawsze miałeś te prawo jazdy? Zawsze po prostu jeździłeś świetnie e, autem? Nigdy ci się nie zdarzyło nie w odpowiednim kierunku kierownicą pokręcić?
Zawsze po prostu czułeś się swobodnie za kierownicą? Nie było momentu, kiedy zastanawiałeś się, który pedał to gaz, a który to po prostu hamulec? Ja pamiętam ten moment. Pamiętam moment, kiedy dodzwoniłam do mojego instruktora Jarka, którym, którego pytałam, jak jechałam na egzamin, w którą stronę mam kierownicę pokręcić, żeby zdać po prostu łuk. To dopiero numer, tak? <laughs> Dzisiaj się z tego śmieję. Dzisiaj się z tego śmieję, ale to był mój moment, kiedy ja się uczyłam jeździć po prostu autem. I to są naturalne kolej rzeczy. I nieważne, czym teraz się zajmujesz, nieważne, co teraz robisz, jeżeli cokolwiek po prostu w twojej pasji, w twojej pracy, w twojej nowej pracy, w pracy, którą chcesz podjąć, która wydaje się trudna, tak? Cokolwiek teraz jest trudne dla ciebie, to z czasem będzie łatwe. Praktyku, praktykuj, doświadczaj, popełniaj te cholerne błędy, bo te błędy są ci potrzebne. Są to potrzebne tobie po to, abyś doświadczył kolejnych rzeczy, abyś po prostu się nauczył kolejnych rzeczy, abyś z czasem mógł powiedzieć, kurczę, no co to trudne, przecież no ja dzisiaj to wykonuję już z automatu. To wszystko jest wasz, wasza ewaluacja, wy się po prostu rozwijacie. Za pięć lat, kiedy po prostu spojrzycie wstecz, będziecie się uśmiechać, że takie błahostki były dla was trudne. I będziecie stawać przed kolejną, po prostu, przed kolejnym wyzwaniem, które będzie sprawiało w danym momencie trudność. Dlaczego tak jest? Ponieważ wasz mózg podpowiada wam, że tego nie zna i chroni was przed niebezpieczeństwem. I podpowiada wam te bzdury, że to nie dla ciebie, się nie nadajesz, weź to zostaw w ogóle, tak? To wasz mózg wam podpowiada. To on jest tym winowajcą. Ale z tym też można popracować. To też da się ogarnąć. Bo tak samo jak bym teraz powiedziała, jaki kolor widzicie róży, to wielu z was powie mi inny kolor, mimo tego, że róża jest po prostu różą, tak? Ja widzę czerwoną, a ty? Gdy powiem Gerber, jedni zobaczą żółtego, drugi zobaczy pomarańczowego. Jaki ty widzisz? Każdy z nas postrzega różne rzeczy inaczej, dlatego, że doświadczył czegoś innego.
Więc jeżeli chcesz dojść tam, gdzie jeszcze nie byłeś, musisz doświadczyć tego, czego jeszcze nie robiłeś. I dlatego dziś może czujesz się zmęczony, wyczerpany w momencie, gdy masz robić rzeczy, które no jeszcze nie są takie easy, ale one zaczną być wtedy, gdy poświęcisz każdego dnia czas na to, aby to praktykować, aby to doświadczać. I za jakiś czas wspomnisz moje słowa i powiesz, rzeczywiście tak było, to jest easy. Dzisiaj czuję się po prostu spokojniejsza, wykonując pewne czynności. Pamiętam czas, kiedy zaczynałam swoje działalności w network marketingu i dla mnie po prostu rozmowa z potencjalnym klientem była trudna. I nie dlatego, że jest to czynność trudna, bo dzisiaj dla mnie nie jest ona trudna, ale dlatego, że wtedy jeszcze nie doświadczałam takich rzeczy. Dopiero zaczynałam i bałam się tego, co, o co klient zapyta, czy będę znała odpowiedź na jego pytanie. A dzisiaj z perspektywy czasu wiem, że te obawy były niepotrzebne. Bo w momencie, gdy zaczęłam rozmawiać z tymi klientami, przełamywać ten strach i mimo strachu wykonywać te rozmowy, zaczęłam zauważać, że to wcale nie tak straszne, że człowiek po drugiej stronie, który ze mną rozmawia, jest tak samo empatyczny jak ja do niego. Że ten człowiek, któremu ja daję wiedzę, którą mam, on po prostu przyjmuje. A jeżeli czegoś nie wiem, to dowiaduję się i mu przekazuję. Dzisiaj robię to z przyjemnością, a wtedy się bałam. Kiedyś zastanawiałam się, który pedał nacisnąć, żeby zahamować, a dzisiaj po prostu hamuję albo gazuję, gdy chcę przyspieszyć. Więc doświadczajcie, popełniajcie błędy i przyjmijcie ten moment trudu za swój rozwój. W momencie, gdy tak potraktujesz trudności, które stają na twojej drodze i nieważne, jakie one są, one zawsze dzieją się po coś. One zawsze pokazują, co tak naprawdę jeszcze powinieneś się dowiedzieć, doświadczyć i nauczyć. Także, kochani, przestańcie po prostu wycofywać się wtedy, kiedy staje na waszej drodze szansa. Szansa na rozwój, na doświadczenie czegoś nowego. Sprawdzajcie to na własnej skórze. Doświadczajcie.
Nie bierzcie za pewnik tego, że ktoś wam powie, to nie ma sensu, nie rób tego. Bo tak jak pisałam w wcześniejszych postach, to to, o czym mówią inni, tak jak i wy zawsze, mówimy to zawsze z perspektywy swoich doświadczeń. Więc w momencie, gdy ktoś mówi tobie, nie rób tego, nie idź tam, nie wykonuj tych zadań, nie podejmuj tej pracy, po prostu to nie dla ciebie w ogóle i tak dalej. I nie jest to osoba, która kiedykolwiek doświadczyła tego, co ty chcesz robić, i nie jest to osoba, która osiągnęła w tym temacie sukces, to nie jest odpowiednia osoba, którą powinnyś słuchać. Ze względu na to, że osoba sukcesu nigdy ci nie powie, że się do czegoś nadajesz. Osoba sukcesu dmuchnie w twoje skrzydła, które się otworzą, a ty polecisz tam, gdzie pragniesz być. Więc jeżeli chcecie rad, idźcie do tych, którzy doświadczyli, którzy osiągnęli, którzy mają w tym temacie dużo do powiedzenia, dlatego, bo są w tym po prostu ekspertami. Idźcie do tych ludzi. Oni nigdy was nie wycofają do tyłu, a powiedzą wam jeszcze, co powinniście zacząć robić, od czego zacząć, co jest najpierw najważniejsze, jakie czynności wykonać, żeby być również na tym poziomie mistrzostwa, na którym oni są dzisiaj. A niestety tak wiele osób wycofuje się, bo usłyszy od ukochanej osoby, usłyszy od przyjaciółki słowa po prostu krytyki i już się wycofujesz. A twoim zadaniem jest po prostu zadać sobie pytanie, czy ona doświadczyła, czy ona podniosła po prostu rękę w kierunku tego, aby właśnie cokolwiek zrobić, by być tam, gdzie ja chcę być? Zastanówcie się nad tym. I wybierajcie, kogo słuchacie. A najlepszym doradcą waszym jesteś ty sam, twoje serce, to, co ci podpowiada. Jeżeli czujesz, że po prostu to, co dzisiaj um, stoi przed tobą, jest tym, co chcesz robić, tym, co chcesz, czym się chcesz zająć, tym, w czym chcesz się rozwijać, to po prostu podejmij działanie. Spróbuj, doświadcz. I nawet jeżeli z czasem poczujesz, że nie chcesz tego robić, to przynajmniej sprawdziłeś. Podjęłeś działanie.
I będziesz mógł kiedyś sobie powiedzieć, próbowałem, ale poczułem, że to nie dla mnie. Gorszym scenariuszem byłaby opcja, gdybyś powiedział, a gdybym tak zaczęła, a gdybym tak doświadczył, ale nie podjąłem działania, więc nie wiem, czy byłbym w tym dobry. To jest ten gorszy scenariusz, którego nie życzę nikomu. Życie jest po to, żeby je przeżywać, doświadczać. Tak wiele osób w moim zespole, osób, którym pomagam, dzisiaj otworzyło po prostu skrzydła. Z brzydkiego kaczątka wyrósł łabędź, piękny. Piękny łabędź, który dzisiaj się spełnia w tym, co kiedyś było dla nich przerażające. Te osoby dzisiaj z pewnością siebie mówią o tym, co doświadczyły. I nie zawsze ta droga była po prostu prosta, gładka, ale wręcz przeciwnie, kamienista, wyboista, pod górkę. Ale pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz. Aby wejść na szczyt, trzeba się wspiąć pod tą górkę. Cudownego dnia dla Was i mam nadzieję, że ten przekaz dotrze do Was i pozwoli Wam po prostu otworzyć te skrzydła i zrobić ten pierwszy krok. I kolejny, i kolejny. Bez obawy, bez, bez strachu, bez po prostu obwiniania siebie. Po prostu wykonajcie pierwszy krok. Doświadczcie. Potraktujcie to jako kolejną lekcję, kolejną wskazówkę, kolejny krok do przodu. Cudownego dnia, kochani, dla Was. Mam nadzieję, że osiągniecie w życiu to, co sobie po prostu wymarzycie. To, na co się odważycie. To, co doświadczycie. Super, super dnia dla Was. Mam nadzieję, że Kasiu, o to Ci chodziło. Mam nadzieję, że, że ten przekaz po prostu trafił w Twoje serducho i działaj. Cudownego dnia dla Was, kochani.